Poprosimy teraz panią doktor Malinę Świć, która ukończyła studia lekarskie, została lekarzem rezydentem o specjalności genetyk w Centrum Zdrowia Dziecka.
Witam wszystkich. Historia, którą chcę Państwu opowiedzieć,
Jeśli jest możliwość, poprosiłbym ciut głośniej, bo chyba troszeczkę słabo słychać.
Historia, którą chcę Państwu opowiedzieć, zaczęła się prawie 18. Jako mniej więcej 14-letnia dziewczynka trafiłam do poradni genetycznej, skierowana przez ginekologa dziecięcego. I właśnie wtedy, w tej poradni pierwszy raz usłyszałam, bo też wtedy było to rozpoznane, że mam zespół Turnera. To był szok. Czułam się przecież normalna, niska, więc wśród rówieśników byłam inna, ale nie wierzyłam. Po prostu nie wierzyłam, że mam jakiś zespół genetyczny, bo w powszechnym rozumieniu kojarzy się z problemami intelektualnymi, brzydotą, cierpieniem. Też przez wiele lat słyszałam, głównie od rodziców, by z nikim na ten temat nie rozmawiać i bałam się, że inni będą się ze mnie śmiać. No, czułam się odmieńcem, kimś innym, chociaż nie zgłębiałam samego zespołu, ani przyczyn, ani objawów. Też wielokrotnie słysząc ustawowe przesłanki do niekaralności aborcji, te wszystkie trzy wyjątki, czyli to uzasadnione podejrzenie ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu bądź nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu. No, nie zastanawiałam się nad nimi nigdy. Natomiast pamiętam lekcję biologii, kiedy byłam już w liceum ogólnokształcącym i wtedy usłyszałam, że zespół Turnera jest wskazaniem do aborcji. To było, no i dopiero wtedy, już świadoma od kilku lat swojej wady genetycznej, ale miałam już wówczas te kilka lat, żeby to przemyśleć, oswoić i w znacznym stopniu już zaakceptować, zwłaszcza że jako osoba wierząca wszystko zaczęłam już odnosić wtedy do Bożej woli, dlatego że trzeba akceptować też rzeczy trudne.
I dopiero wtedy, słysząc, że to przesłanka do aborcji, uświadomiłam sobie, że jestem jedną z takich osób, które można by nazwać wyjętymi spod prawa, że nie powinny się urodzić. To było przygnębiające, chociaż wtedy milczałam. Natomiast dopiero po tym wydarzeniu szukać informacji zespołu Turnera, zastanawiać się, rozważać te możliwe wady. I doszłam do wniosku, dosyć silnego przekonania, że jest to łagodny problem zdrowotny, z jakim można żyć. Kilka lat później, już jako studentka po maturze wybrałam właśnie kierunek lekarski i dostałam się na studia. Usłyszałam na konferencji uczelnianej od pani profesor, że ona zna dużo Turnerek i że to są wspaniałe kobiety. No, słyszeć, że to wspaniałe kobiety, było bardzo budujące. To potwierdziło moje przekonanie, że jestem normalną kobietą i pomogło odbudować poczucie własnej wartości. Tym bardziej, że poznawałam też inne kobiety z tą monosomią. Dopiero wtedy zaczęłam troszkę o tym rozmawiać, poznałam jakiekolwiek inne osoby z tym samym zespołem. Niewiele później dowiedziałam się, czytując portal Gościa Niedzielnego, o wyroku Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu w procesie RR przeciwko Polsce. Ten proces trwał chyba 10 lat. I Trybunał wtedy uznał, że należy wypłacić odszkodowanie matce, która urodziła córkę z zespołem Turnera, dlatego, że badania prenatalne zostały opóźnione na tyle, że już nie zdecydowano się na aborcję. No i ta informacja o wyroku poruszyła mnie na tyle, no bo skoro się przyznaje odszkodowanie, to taka osoba jest szkodą.
Poruszyło mnie to na tyle, że napisałam wówczas do redakcji Gościa Niedzielnego. W tej wiadomości między innymi napisałam, że gdybym mogła porozmawiać z tą biedną mamą, może nie bałabym się z zespołem genetycznym. Ta wiadomość do redakcji i później wysłany dłuższy list poskutkowały kontaktem ze strony Fundacji Pro Prawo do Życia i właśnie dłuższą taką publiczną aktywnością proliferki. Napisałam dla nich wiele tekstów, uczestniczyłam w pikietach. Natomiast jeszcze później, po ukończeniu już studiów i stażu podyplomowego, wybrałam specjalizację w genetyce klinicznej. Po pierwsze dlatego, że już nawet w gimnazjum bardzo interesowały mnie, były dla mnie ciekawe i zrozumiałe na przykład mechanizmy dziedziczenia. Lubiłam po prostu tematy genetyki, struktur wewnątrzkomórkowych. Po drugie, czułam, że ponieważ mam osobiste doświadczenie z zespołu genetycznego, jako podobna do nich, że mogę w szczególny sposób wspierać pacjentów genetycznych, którzy z założenia są właśnie osobami, którym od początku ich życia towarzyszy jakiś problem i których problemy w ogromnej części pozostają jednak nieuleczalne. Więc ten motyw pogodzenia się, zaakceptowania pozostaje bardzo też potrzebny. Też napisałam już 2 lata temu właśnie w obronie warszawskiej przychodni, która szanowała wolność sumienia lekarzy, za co zaszczuto ich na Facebooku. Napisałam w obronie, że bardzo cenię to, że pracodawca właśnie szanuje wolność sumienia. Wtedy hejt polał się również na mnie. Więc o złośliwych wiadomościach, komentarzach tego też się już naczytałam. Ale specjalizację jak na razie zakończyłam i chcę przystąpić do egzaminu specjalizacyjnego. Myślę, że specjalistą genetyki klinicznej i wspierać pacjentów.
Też cieszy mnie, że niedawno przeczytałam, że ktoś inny też ma pomysł, że możemy utworzyć stowarzyszenie wsparcia. Myślę, że takie wzajemne wsparcie, wymiana doświadczeń w zespole Turnera, który jest chorobą rzadką, to żeby znać też inne osoby między sobą, jest bardzo potrzebne. Dlatego takim moim przesłaniem jest to, że zespołu genetycznego nie trzeba się bać, że to nie jest jakiś wyrok. Także dziękuję bardzo wszystkim za uwagę.
Dziękujemy bardzo Pani Malino za to świadectwo, za odwagę też w jego głoszeniu.